Jakby tu zagaić? Dawno nic nie nagrywałem na ten kanał. Naprawdę dawno. Ale miałem ku temu bardzo ważne powody, którymi były... Yo, witam was na kanale Athletic Development. Ja się nazywam Alex i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, no cóż, znowu o kolanie. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się materiały odnośnie tego stawu na naszym kanale, dlatego też będziemy kontynuować ten temat. Stało się, rozwaliłem sobie kolano i dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o tym, jak sobie go naprawić, ale najpierw o powodach, dlaczego tak dawno nie było mnie tutaj z wami. Wszyscy ci, którzy śledzą nas w social media, pewnie się domyślają. Tak, nagrywaliśmy drugą odsłonę HBA, czyli naszego wspaniałego programu <laughs> treningowego. Słuchajcie, włożyliśmy w to masę, masę, masę pracy przez ostatnie pół roku, niczym innym się nie zajmowaliśmy. Chcieliśmy, żeby wyszło z tego 6-7 godzin materiału. Wyjdzie nam najprawdopodobniej koło 12, <laughs> więc po prostu wszystkie siły cały czas poświęcamy właśnie na stworzenie i dokończenie tego projektu, ale na szczęście zbliżamy się do końca, dlatego odcinki na tym kanale znowu będą się pojawiać dużo bardziej regularnie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda podsumowanie całej naszej działalności trenerskiej i tej żmudnej pracy wytężonej przez ostatnie pół roku, to w opisie znajdziecie link do naszego programu. Ta sprzedaż jest ograniczona, gdyż tylko do końca października będziecie się mogli zapisać na tą turę, także śpieszcie się, bo czasu nie zostało zbyt wiele. Dobra, wracamy do kolana i tego, jak go naprawiać. Słuchajcie, tak jak wam powiedziałem, popsułem sobie kolano jakiś czas temu i w moim przypadku, jeśli zepsuję sobie jakiś staw, złapię kontuzję, co niestety, może niestety <laughs> dzieje się dość rzadko, to dla mnie to jest zawsze jest, w końcu będę mógł coś ogarnąć, pokminić na sobie i będę mógł nagrać na ten temat odcinek, żeby podzielić się tym z wami, a nuż ktoś z was też będzie borykał się z podobnym problemem i będzie można sobie to załatwić samemu bez wizyty u lekarzy, ortopedów itd., itd., którzy, jeśli mieliście okazję próbować i korzystać z ich usług, to wiecie, że nie są oni zbyt efektywni. Oczywiście nie umniejszając chirurgom i tak dalej, którzy potrafią poszywać wam oderwaną nogę, to jednak lekarze i medycyna w leczeniu takich przewlekłych zachorowań, które się ciągną i nawarstwiają w naszym życiu, jest na maksa do dupy. Dlatego warto, naprawdę warto nauczyć się ogarniać tego typu rzeczy samemu. Ja dzisiaj wam pokażę 3 ćwiczenia, którymi ogarnąłem sobie swoje bolące kolano. Ale na początku, jeśli chcemy się naprawić, nieważne czy boli was bark, biodro, kolano czy głowa, musicie sobie zadać pytanie, dlaczego ono zaczęło boleć. W naszym społeczeństwie funkcjonuje takie przekonanie, no bo tak już jest, że jak jest się człowiekiem, no to trzeba się borykać z bolączkami. Nim mam więcej latek, tym boli coraz więcej rzeczy.
No, tak już jest, tak już zostało to wszystko wymyślone i to oczywiście ble, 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 gówno, prawda? Bo tak nie powinno być. Wszystko w ciele ludzkim jest pomyślane w super zajebisty sposób przez miliony, miliony lat ewolucji. To wszystko było dopracowywane i na ten moment nic w naszym ciele nie powinno się psuć od tak o. Zawsze jest jakaś przyczyna. I teraz, co najśmieszniejsze, w moim przypadku przyczyną był mój środek lokomocji. Wiecie lub nie, uwielbiam, uwielbiam naprawdę, jak jest ciepło, podróżować wszystkim, tylko nie samochodem i nie komunikacją miejską. I ostatnie dwa sezony przejeździłem na elektrycznych jeździkach, tak jak pamiętacie, albo obserwowaliście mój drugi kanał, 9-woltową Nirvanę, na którą Was serdecznie zapraszam. Miałem takie urządzonko, które się nazywało One Wheel, czyli to było takie kółeczko ubite deseczką i na tym się jeździło. Niestety to było dość mocno wywrotne, więc przerzuciłem się w tym sezonie na hulajnogę elektryczną. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest najlepszy środek lokomocji, jeśli chodzi o sprawy miastowe. Bez kitu przejechałem tego lata na niej 3-4 tysiące kilometrów po mieście. No nie jeździłem praktycznie niczym innym, a że mieliśmy całkiem ładne lato, więc tych niedeszczowych dni było całkiem sporo. No i co to ma wszystko do rzeczy? Otóż to, że mój sprzęt był takim dość podstawowym sprzętem, który nie miał amortyzacji. I słuchajcie, jeśli się zapieprza na hulajnodze, muszę wam się pochwalić, że udało mi się zhakować i zwiększyć jej prędkość maksymalną o jakieś 30%, czyli zamiast 25 na godzinę jechała ona już 35. A to na taką nieamortyzowaną hulajnogę jest dość sporo. I wszystkie nierówności drogi były oczywiście koncentrowane i na moim ciele, tak? I w pewnym momencie zaczęło mnie chrupać kolano. Nie wiem, czy wiecie, jakby pierwszy motyw, który zaczyna towarzyszyć temu, że z stawem się coś dzieje nie tak, to jest jakieś dźwięki, których wcześniej nie było. Ja wiem, że wszystkie stawy zdrowe powinny wydawać z siebie jakieś dźwięki, jeśli one są niebólowe, ale czasem jest tak, że było wszystko w miarę na jednym poziomie i nagle zaczyna trzeszczeć dużo, dużo głośniej. Temu chrupaniu zaczęło towarzyszyć takie zdestabilizowanie całego stawu. Nie wiem, czy też to przechodziliście też. Taki pierwszy etap jest, że coś się wyłączyło, coś się przestawiło, coś... Zaczynacie ten staw generalnie czuć, a wcześniej go nie czuliście. I to jest jakby preludium do tego, że ten staw może się wam zacząć psuć na dobre. No to ja, dobra. Wykminiłem to, że powinienem troszkę zluzować z jeżdżeniem na hulajnodze, co też i zrobiłem. Czyli zrobiłem sobie kilka dni przerwy, żeby zobaczyć, czy to faktycznie jest przyczyna tego. Albo inaczej. Musiałem sobie zrobić kilka dni przerwy, gdyż wyjechałem i nagle okazało się, że moje dolegliwości kolanowe się zmniejszyły. Więc stwierdziłem, aha, tutaj jest pies pogrzebany, czyli mamy wykminioną przyczynę. To jest bardzo ważne. Jeśli boli was bark, jeśli boli was łokieć, szyja, kręgosłup, możecie sprawdzić, co robicie w trakcie dnia, co sprawia, że te bóle w ogóle występują.
I jeśli to wykminicie, to już macie połowę sukcesu za sobą. Naprawdę. To tak samo jakbyście, nie wiem, walili sobie młotkiem bardzo leciutko, ale przez miesiąc, dwa, trzy, w dużego palca, w kciuka i nagle zacznie was kciuk bolić, a wy się zastanawiacie, dlaczego on boli? No kurde, chyba pójdę do lekarza albo ortopedy, może przepisze mi wkładki do butów, które mnie w końcu uratują i przestanie boleć ten kciuk. No nie, takiego podejścia nie wolno korzystać. Czyli musicie wykminić przyczynę, przysłowiowy młotek i przestać się nim okładać. Dalej, co możemy zrobić? Najprawdopodobniej, jeśli poruszaliście się w nieprawidłowych pozycjach albo coś robiliście swojemu ciału, co mu się nie podobało i doprowadziło go do kontuzji, to trzeba będzie poluzować niektóre struktury mięśniowe. Gdyż nasze ciało się broni przed takimi rzeczami, przykurczając właśnie niektóre struktury w naszym ciele, tkanki miękkie, mięśnie, powięzie i tak dalej. Dla przykładu, jeśli ja cały czas spędzam w takiej pozycji, nie wiem, na komputerze, przy samochodzie, przy telefonie komórkowym, no to to jest niestabilna pozycja dla stawu ramiennego, więc moje ciało przykurczy sobie jakby wszystkie struktury z przodu tego stawu, żeby jakoś go wystabilizować. To jest tak zwany zamykany, otwarty obieg stabilizacyjny. Tak bardzo bym powiedział to wykwintnie powiedziane. Krótko mówiąc, jeśli cały czas macie bark wywalony do przodu, no to będziecie mieć skrócone tu i rozciągnięte tu. Koniec. No to cóż, ja w swoim przypadku wykminiłem przy pomocy mojej ukochanej piłeczki od MOVO, którą Wam serdecznie wszystkim polecam, link do niej umieszczę znowu w opisie, że mam przypiętą i to dość mocno przyśrodkową głowę mięśnia czworogłowego. Mięsień czworogłowy, jak sama nazwa wskazuje, składa się z czterech głów. Jedna z nich jest zginaczem biodra, jest to mięsień prosty uda, który przebiega od kolana do biodra i wykonuje dwie funkcje: zginanie biodra i prostowanie kolana, w skrócie. Trzy pozostałe głowy są odpowiedzialne głównie za prostowanie kolana i jest tutaj taka bardzo ważna, swego czasu bardzo modna głowa, czyli ta głowa taka tutaj przyśrodkowa kolana. I tutaj naprawdę bardzo często u wielu osób generuje się bardzo duże napięcia. To może na przykład ograniczać ślizg rzepki na zewnątrz, co też wykminiłem. Po prostu wziąłem swoją rzepkę i zacząłem ją ślizgać na zewnątrz, do środka, do dołu, do góry, żeby zobaczyć, w którym miejscu może być tam ograniczony ten ślizg. I okazało się, że rzepka nie ślizga się za bardzo na zewnątrz, tak? Jakby coś trzymało ją od przyśrodkowej strony i nie pozwalało na ten ruch. I doszedłem do tego, że to jest VMO, czyli ta głowa czworogłowego, która znajduje się od wewnętrznej strony. No to zacząłem ją luzować. Zahaczyłem troszkę o przywodziciele, gdzie tam też znalazłem trochę gruzu. No i klasycznie, znacie to już, 2-3 minutki codziennie, albo nawet 2 razy dziennie poświęcałem na to, żeby porozbijać punkty spustowe, te wszystkie bolesności właśnie w tym miejscu. Czy na tym skończyłem? Tak jak większość osób, które zajmuje się swoimi mobilizacjami? Oczywiście, że nie. Przyszedł teraz czas na ćwiczenie numer 2.
Słuchajcie, znowu, tak jak Wam powiedziałem, jeśli niektóre struktury się przypną, to inne najprawdopodobniej się rozluźnią, więc te przypięte trzeba rozluźnić przy pomocy piłeczek, wałków, rollerów, rozciągań i tak dalej, a te rozluźnione trzeba spiąć przy pomocy ćwiczeń aktywizacyjnych. I tutaj zastosowałem ćwiczenia aktywizacyjne na pośladkowy średni. Jeśli boli Was kolano, to w 90% przypadków z mojego doświadczenia trenerskiego wychodzi na to, że po tej stronie pośladkowe średnie są osłabione. Pośladkowy średni jest głównym odwodzicielem naszego stawu kolanowego, a co za tym idzie, bardzo mocno wpływa na stabilizację kolana. Więc zacząłem męczyć tego dziada w takiej pozycji, która jest w 100% nakierowana na odwiedzenie tego stawu. Czyli ustawiłem się na boku w neutralnej pozycji. Co jest ważne, w tym ćwiczeniu trzeba cofnąć nogę do wyprostu i trzeba ją zrotować do lekko wewnętrznej rotacji. Dlaczego? Gdyż jeśli cofniemy nogę do wyprostu, to lepiej zaangażujemy mięsień pośladkowy średni, który jest co? Też prostownikiem stawu biodrowego. Dlaczego ta wewnętrzna rotacja? Gdyż chcę wyłączyć w tym momencie mięśnie rotacyjne, czyli tą głęboką szóstkę rotacyjną naszego biodra, która może mi tutaj pomagać. Między innymi tam też jest mięsień gruszkowaty, który często jest właśnie poprzypinany, powodując takie efekty jak w rwie kulszowej. Dlatego te mięśnie nie chciałem ruszać, chciałem jak najwięcej obciążenia przekazać na pośladkowy średni. To też i trzeba było to zrobić. Druga ręka na poślada i aktywizacja. 20, nawet 30 powtórzeń w trzech seriach, tak żeby ten mięsień mocno się zalał kwasem. Kolejny stage, kolejna faza, czyli ćwiczenie numer 3. Jest przepracowywanie tego w jakimś szerszym kontekście, bo nie wystarczy nam tylko włączyć dany mięsień, trzeba go znowu naszemu układowi przypomnieć, jak on ma z niego korzystać. Jednym z moich ulubionych ćwiczeń stabilizacyjnych dla kończyny dolnej jest takie hinge przysiad, martwy ciągo przysiad, który właśnie akcentuje bardzo mocną pracę naszych mięśni stabilizacyjnych, czyli pośladków, a także bardzo fajnie tutaj nastawia wszystkie napięcia wokół mięśnia czworogłowego, co by nam tutaj za bardzo tej rzepki i kolana nie męczył. Jak widzicie, wchodzimy jakby w biodro, przekazujemy jak najwięcej obciążenia na tylną taśmę, gdyż o to nam tutaj chodzi. Głębokość jest taka, w której czujecie, że kolano jest stabilne i nie schodzi Wam się w żadną stronę, ani do środka, ani za bardzo na zewnątrz, czyli jesteście go w stanie utrzymać mniej więcej w obrysie stopy i napinamy pośladek tam na dole i stajemy do góry, tak żebyście czuli, że to poślad Was podnosi. Tak. Fajnie tutaj wszystkie napięcia wokół kolana będziecie mogli na nowo budować prawidłowo. Teraz tak, jest to dość ciężkie ćwiczenie, jeśli go wcześniej nie ćwiczyliście, więc radzę Wam się trzymać za coś dwoma albo jedną rękami, tak jak tutaj wykonałem z PCV-ką, gdyż tak jak mówię, to ćwiczenie, które wymaga dość dobrej korespondencji nerwowo-mięśniowej i na razie przez pierwszy tydzień, dwa naprawdę możecie się czymś podpierać, bo głównie chodzi o zbudowanie prawidłowych napięć na kolanie, a nie pokazywanie jakim się jest mocarzem, że mogę robić przysiady na jednej nodze.
Jeśli to już jest ogarnięte, to modyfikacją tego ćwiczenia, progresją, czyli utrudnieniem, będzie jakby ogarnianie tego napięcia zarówno w przywiedzeniu i wewnętrznej rotacji, jak i w odwiedzeniu i w zewnętrznej rotacji. Ale cały czas tam ma pozostać Wam napięcie na pośladku. Czyli schodzę na dół, daję do wewnętrznej rotacji, zewnętrznej rotacji odwiedzenia, do neutrala i wstaję do góry. Dzięki czemu będziemy pracować nad stabilizacją kolana, odpaleniem tych pośladków nie tylko w jednym zakresie, bo nie tak wygląda życie codzienne. To kolano porusza się we wszystkich zakresach, we wszystkich pozycjach, tak przynajmniej powinno być i w każdej z tych pozycji powinno mieć prawidłową stabilizację. Tak jak widzicie, 3 ćwiczenia po jakimś tygodniu, dwóch już zaczęły te dolegliwości znacząco maleć, jeśli chodzi o moje kolano. I po miesiącu muszę Wam powiedzieć, że całkowicie minęły, bez żadnej operacji, bez żadnych wkładek, bez żadnych zastrzyków. Słuchajcie, tego typu kompetencje powinny być w arsenale każdego ludzia. Po prostu powinniśmy umieć ogarnąć podstawowe bolączki, podstawowe kontuzje naszego ciała. No niestety, nasz system szkolnictwa nam tego nie daje, nikt nas tego nie nauczył, dlatego ja się nie dziwię, że większość osób ma takie podejście, jakie ma. Dlatego powstał też ten kanał, żeby uczyć Was tego typu rzeczy, żeby pokazywać Wam, że jeśli Was coś boli, coś się popsuło, no to na lekarzu to się wszystko nie musi kończyć. Wiadomo, ja nie mówię tutaj, że wszystkie kontuzje jesteście w stanie ogarnąć sami. Czasami trzeba się udać do specjalisty, jeśli z czymś nie jesteście sobie w stanie poradzić. No ale uwierzcie mi, że naprawdę znaczącą większość tego, co nas spotyka, takich niefajnych spraw, jeśli chodzi o nasze ciało, można zapobiegać, można odwracać, jeśli odpowiednio wcześnie się tym będziemy zajmować. Jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali z naszej oferty treningowej z HBA 2.0, gdyż tam są zawarte tego typu wiedza. Słuchajcie, inwestowanie w siebie to nigdy nie jest zły pomysł. Zawsze tylko i wyłącznie na tym zyskacie. I jeśli zainwestujecie kupując HBA 2.0, czy też jakikolwiek inny plan, który zacznie kształcić Was taką świadomość swojego ciała, no to zobaczycie, że tylko i wyłącznie na tym zyskacie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek okazał się Wam pomocny. Jeśli tak, pozostawcie lajka, subskrypcję. Zresztą wiecie, bo to powtarzam za każdym razem. Ja się postaram pojawiać tutaj teraz zdecydowanie szerzej, gdyż już kończymy nagrywać HBA 2.0. No i cóż, z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.